Barbara Brylska. Imię, które rozbrzmiewa przez pokolenia. Aktorka, która zdobyła serca publiczności swoją urodą, talentem i niezapomnianą obecnością na ekranie. Ale za blaskiem kamer kryły się wyzwania, poświęcenia i nutka tajemnicy. W tym materiale zabierzemy Cię w fascynującą podróż, by odkryć sekrety kariery i życia osobistego jednej z największych gwiazd polskiego kina. A gdy poruszymy temat jej ostatnich dni, zaskoczą Cię pytania, które do dziś pozostają bez odpowiedzi. Czy jesteś gotów poznać prawdziwą historię Barbary Brylskiej? Zostań z nami! Koniecznie podziel się w komentarzach swoimi wspomnieniami i opiniami o tej niezwykłej artystce. Zanim jednak przejdziemy dalej, muszę Cię uprzedzić, że w kolejnym wideo pojawi się zaskakujące wyznanie pewnego bardzo znanego aktora. Dlatego już teraz zasubskrybuj nasz kanał. Kolejne wideo zostanie opublikowane tylko na kilka godzin. Barbara Brylska urodziła się piątego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku w Skotnikach, niewielkiej wsi w Polsce. Już od najmłodszych lat Barbara wykazywała artystyczne zacięcie, które fascynowało jej rodzinę i nauczycieli. Wydawało się, że jej przeznaczenie jest z góry ustalone. Mimo trudności ekonomicznych młoda Barbara nie szczędziła wysiłków, by realizować swoją pasję. Jej naturalna elegancja i wrodzony talent zaprowadziły ją do świata teatru, a później do kina, gdzie zostawiła niezatarte ślady. W wieku piętnastu lat Barbara rozpoczęła naukę aktorstwa, zagłębiając się w klasyczne i współczesne sztuki teatralne. Jej uroda i magnetyczna obecność szybko zwróciły uwagę, otwierając drzwi do świata filmu. Zadebiutowała w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku małą rolą w filmie Kalosze Szczęścia. Choć był to skromny początek, zapoczątkował on błyskotliwą karierę, która zdobyła uznanie w Polsce i na świecie. W latach sześćdziesiątych Brylska była już znanym nazwiskiem. Wystąpiła w takich produkcjach jak Faraon, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty szósty rok, epicki film o starożytnym Egipcie, nominowany do Oscara w kategorii najlepszy film nieanglojęzyczny. Rola Keimi, uwodzicielskiej i tajemniczej kobiety, podkreśliła jej dramatyczny talent i ugruntowała jej pozycję jako jednej z największych polskich aktorek. Ta kreacja przyniosła jej międzynarodowe uznanie i propozycje ról w europejskich produkcjach. Jednak to w latach siedemdziesiątych Barbara osiągnęła szczyt swojej kariery. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku zagrała w radzieckim filmie Ironia losu, który stał się kultowym klasykiem. W roli Nabi, nauczycielki uwikłanej w miłosny trójkąt, Brylska oczarowała miliony widzów swoją wrażliwą i przekonującą grą. Ironia losu do dziś jest uznawana za kulturowy fenomen, a jej coroczna emisja w okresie świątecznym stała się tradycją w Rosji i innych krajach byłego Związku Radzieckiego.
Poza wielkimi produkcjami Brylska błyszczała także w bardziej kameralnych rolach, które zgłębiały ludzkie emocje i złożoności. Jej umiejętność przekazywania emocji jednym spojrzeniem czy gestem uczyniła ją jedną z najbardziej szanowanych aktorek swojego pokolenia. Na przestrzeni lat zdobywała liczne nagrody i wyróżnienia, w tym prestiżową Nagrodę Państwową Z S R R, która była wyrazem uznania dla jej kulturowego wpływu. Mimo międzynarodowej sławy Barbara zawsze pozostawała głęboko związana ze swoimi polskimi korzeniami. Często występowała w filmach poruszających historię i tożsamość swojego kraju, przyczyniając się do wyniesienia polskiego kina na nowe wyżyny. Jej praca nie tylko bawiła, ale także inspirowała młode aktorki marzące o pójściu w jej ślady. Z biegiem lat Brylska rozszerzyła swoją działalność na teatr, gdzie nadal zachwycała publiczność swoją magnetyczną obecnością. Jej życie mogłoby wydawać się bajką, ale jak się przekonamy w kolejnych rozdziałach, blask kamer często ukrywał osobiste wyzwania i tragedie. Czy wiedziałeś, że Ironia losu nadal oglądana jest przez miliony ludzi każdego roku? Jaki jest twój ulubiony film Barbary Brylskiej? Podziel się swoją opinią w komentarzu. Zasubskrybuj kanał. Choć Barbara Brylska była podziwiana za swoją olśniewającą urodę i niezaprzeczalny talent, jej życie osobiste dalekie było od bajki. Za nienagannym wizerunkiem publicznym kryły się wyzwania, które ukształtowały jej drogę, uczyniły z niej postać jeszcze bardziej złożoną i ludzką. U szczytu kariery Brylska zmagała się z ostrą krytyką za przyjmowanie ról w produkcjach sowieckich, zwłaszcza w Ironii losu. Chociaż film przyniósł jej międzynarodową sławę, wielu w Polsce oskarżało ją o zdradę swoich korzeni, podejmując współpracę przy projektach, które dla niektórych symbolizowały sowiecką dominację kulturową. Sama Brylska zawsze broniła swoich decyzji artystycznych, twierdząc, że jej priorytetem była sztuka, a nie polityka. Kontrowersje te odzwierciedlały podziały tamtych czasów i ukazywały, jak wysoką cenę sława mogła narzucić artystom działającym w politycznie napiętym kontekście. Życie miłosne Brylskiej również było częstym tematem w tabloidach. Dwukrotnie wychodziła za mąż, ale żadne z małżeństw nie przyniosło trwałego szczęścia, którego szukała. Jej pierwszy związek z inżynierem Janem Borowcem zakończył się szybko, naznaczony różnicami nie do pogodzenia. Drugie małżeństwo z Ludwikiem Kosmałem było dłuższe, ale równie burzliwe. Para miała dwoje dzieci, jednak częste podróże Barbary i ciężar sławy doprowadziły do napięć, które ostatecznie okazały się nie do przezwyciężenia. Najbardziej tragiczne wydarzenie w jej życiu osobistym to śmierć córki, Barbary Kosmal. Młoda, utalentowana i pełna obietnic, córka Brylskiej zginęła w wypadku samochodowym w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku, mając zaledwie dwadzieścia lat. Ta tragedia zdruzgotała aktorkę, która wielokrotnie określała ten moment jako najbardziej bolesny w swoim życiu.
Utrata córki to utrata części samej siebie, wyznała w jednym z wywiadów. Ta strata głęboko wpłynęła na jej zdrowie emocjonalne oraz sposób, w jaki postrzegała życie i karierę. Brylska musiała zmierzyć się także z krytyką dotyczącą jej podejścia do macierzyństwa i relacji z dziećmi. Niektórzy zarzucali jej, że była zbyt odległa emocjonalnie, zajęta wymaganiami swojej kariery. Jednak bliscy i rodzina zawsze bronili Barbary, podkreślając jej miłość i oddanie wobec rodziny, mimo licznych przeciwności losu. Problemy zdrowotne również dawały się Brylskiej we znaki. Na przestrzeni lat pojawiały się doniesienia o jej walce z depresją, szczególnie po śmierci córki. Aktorka nigdy nie zaprzeczała trudnościom emocjonalnym, z jakimi się mierzyła, ale zawsze wykazywała się odpornością. W wywiadach często wspominała, że praca aktorska była jej formą ucieczki, pozwalającą przekształcać emocje w poruszające występy. Kolejnym kontrowersyjnym aspektem jej życia była relacja z mediami. Brylska była znana z bezpośredniości i nie wahała się konfrontować z dziennikarzami, którzy naruszali jej prywatność lub przekłamywali fakty na jej temat. Takie podejście, choć podziwiane przez wielu, przysparzało jej także krytyków i trudnych relacji z prasą. Mimo to Barbara pozostała wierna sobie, woląc autentyczność niż uleganie oczekiwaniom innych. Pomimo wszystkich trudności Brylska nigdy nie straciła swojej pasji do sztuki. Jej odwaga w stawianiu czoła przeciwnościom z godnością inspirowała wielu fanów i współpracowników. Życie nie jest łatwe dla nikogo, ale najważniejsze to iść dalej, mawiała. Co myślisz o tym etapie życia Barbary Brylskiej? Czy zgadzasz się z decyzjami, które podjęła? Podziel się swoją opinią w komentarzach. W ostatnich latach swojego życia Barbara Brylska pozostawała postacią enigmatyczną i wycofaną, stopniowo odsuwając się od reflektorów, które niegdyś oświetlały jej karierę. Choć wciąż była wspominana jako ikona polskiego i radzieckiego kina, jej udział w nowych projektach stawał się coraz rzadszy. Aktorka zdawała się wybierać spokojne życie, z dala od presji branży, otoczona wąskim gronem przyjaciół i rodziny. Zdrowie Barbary zaczęło się pogarszać w ostatniej dekadzie, co nie umknęło uwadze fanów i mediów. Pojawiały się doniesienia o jej słabości fizycznej i psychicznej, a jej ciągła walka z depresją była często wspominana w wywiadach z osobami z jej otoczenia. Sama Barbara rzadko komentowała te kwestie publicznie, ale ci, którzy byli jej bliscy, mówili, że utrata córki pozostała otwartą raną, która bezpośrednio wpływała na jej samopoczucie. W miesiącach poprzedzających jej śmierć Barbara unikała publicznych zobowiązań i wywiadów. Według relacji spędzała większość czasu w swojej rezydencji, rozmyślając o życiu i wspominając przeszłość. Bliscy przyjaciele ujawnili, że aktorka często mówiła o swoim artystycznym dziedzictwie i wpływie, jaki chciałaby zostawić dla przyszłych pokoleń. Jednak ten introspektywny okres po spekulacje na temat tego, co naprawdę działo się za zamkniętymi drzwiami. W tym czasie pojawiły się również plotki o rodzinnych sporach dotyczących dziedzictwa i majątku aktorki. Choć żadne z tych informacji nie zostały oficjalnie potwierdzone, te doniesienia jedynie wzmocniły aurę tajemnicy wokół jej ostatnich dni.
Tabloidy, jak zawsze, chętnie rozwijały ten ar, kreując obraz izolacji i konfliktów, który dla wielu fanów wydawał się sprzeczny z ikonicznym wizerunkiem Barbary. Moment jej śmierci pozostaje otoczony pytaniami. Barbara Brylska odeszła w okolicznościach, które wielu opisało jako spokojne, ale niektóre szczegóły wzbudziły wątpliwości. Informacje o jej odejściu potwierdzili członkowie rodziny, prosząc o prywatność w krótkim komunikacie. Szczegóły dotyczące przyczyny śmierci nie zostały od razu ujawnione, co dało pole do spekulacji i teorii. Jedni wierzyli, że mogła poddać się postępującym problemom zdrowotnym, inni sugerowali, że wpływ miały emocjonalne konsekwencje jej osobistych strat oraz presji, z jaką zmagała się przez całe życie. Teorie spiskowe na temat jej śmierci szybko zyskały popularność w mediach społecznościowych i na forach poświęconych gwiazdom. Niektórzy sugerowali, że mogła podjąć drastyczne kroki z powodu depresji, podczas gdy inni uważali, że jej śmierć była naturalnym wynikiem zaawansowanego wieku i problemów zdrowotnych. Wśród tych spekulacji fani z całego świata dzielili się pełnymi miłości wiadomościami i podziękowaniami za wszystko, co Barbara reprezentowała w kinie i w ich życiu. Pogrzeb Barbary Brylskiej był pełen emocji. Uczestniczyli w nim współpracownicy, bliscy przyjaciele i wielbiciele, którzy chcieli oddać jej ostatni hołd. Wzruszające przemówienia podkreślały nie tylko jej talent jako aktorki, ale także jej siłę jako kobiety i matki. Wielu wspominało jej kulturowy wpływ, szczególnie dzięki Ironii losu, filmowi, który wciąż porusza serca kolejnych pokoleń. Barbara Brylska odeszła, pozostawiając nieocenione dziedzictwo artystyczne i głęboki brak w sercach swoich fanów. Mimo tajemnic otaczających jej ostatnie dni, jej wpływ na polskie i międzynarodowe kino pozostaje niezaprzeczalny. Jej występy wciąż inspirują i wzruszają, gwarantując, że jej światło nigdy nie zgaśnie. W które teorie o tej tajemnicy wierzysz? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Nie zapomnij, w kolejnym odcinku przyjrzymy się kolejnej legendzie, która zapisała się w historii. Zostaw swoją wiadomość dla tej gwiazdy. Dziękujemy, że byliście z nami, poznając emocjonującą historię Barbary Brylskiej gwiazdy, która pozostawiła wieczne dziedzictwo. Jeśli spodobało Ci się to wideo, sprawdź nasze inne materiały o wielkich postaciach, które na zawsze zmieniły świat. Nie przegap naszego kolejnego odcinka, w którym odkryjemy życie i tajemnice kolejnej legendy kina.